Iga Świątek wyjawiła prawdę o relacji z gwiazdorem Formuły 1. To jednak nie były plotki. Już dziś Iga Świątek zagra w 3 rundzie Wimbledonu. Jednak nie samym tenisem człowiek żyje. Na jednej z przedmeczowych konferencji prasowych dziennikarze zapytali naszą tenisistkę o jej relację z gwiazdorem Formuły 1 Oscarem Piastrim. Iga nie ukrywa, że zna Australijczyka z Instagrama. Wydaje się być świetnym gościem, więc czemu nie? Stwierdziła tajemniczo. Iga Świątek właśnie mierzy się z trawiastą nawierzchnią kortów na Wimbledonie, która do tej pory nie była dla niej łaskawa. Już dziś nasza najlepsza tenisistka zagra o 4 rundę z Amerykanką Danielle Collins. To właśnie na jednej z przedmeczowych konferencji prasowych został poruszony temat zamiłowania Igi do Formuły 1. Nasza mistrzyni stara się śledzić wyścigi, jakiś czas temu była obecna na Grand Prix Australii, chwilę potem została przyłapana na wymienianiu uprzejmości z liderem klasyfikacji generalnej tej serii 24-letnim Australijczykiem Oscarem Piastrim. Świątek potwierdziła doniesienia w sprawie gwiazdora F1. Czemu nie? Także Piastri nie ukrywa, że kibicuje Idze Świątek. Teraz podczas konferencji prasowej dziennikarze zapytali Igę, co łączy ją z młodym gwiazdorem Formuły 1. Raszynianka nie zamierza tego ukrywać. W sumie znamy się z Instagrama. Powiedział po jednym z turniejów, że mi kibicuje. Podobnie jak ja jemu. Wydaje się być świetnym gościem, więc czemu nie? Wyjawiła Świątek. Nasza wielkoszlemowa mistrzyni przyznała także, że stara się dość regularnie śledzić zmagania na torach wyścigowych. Nie oglądam każdego wyścigu, ale zazwyczaj wiem, kiedy dzieje się coś interesującego. Z pewnością wyścigi F1 to fajna rozrywka i świetnie się to ogląda, podsumowała. Dzisiejszy mecz Igi Świątek zaplanowano nie przed godziną 16. Transmisja na sportowych kanałach Polsatu.